Czy masz wrażenie, że social media to świat zarezerwowany dla młodszych pokoleń? Nic bardziej mylnego. W wieku 50+ masz wyjątkowy atut, doświadczenie, które może inspirować, budować zaufanie i otwierać nowe możliwości. Nazywam się Joanna Ceplin i od lat pomagam osobom takim jak Ty odkrywać potencjał mediów społecznościowych. Jestem autorką książki Uwierz w swoją markę online, prowadzę Instytut Marki Online i Komunikacji, a moje szkolenia ukończyło już ponad 20 tysięcy osób. Teraz czas, byś i Ty odkrył, jak skutecznie budować swoją markę osobistą w internecie. Podczas tego kursu w 6 praktycznych lekcjach dowiesz się, dlaczego warto budować markę osobistą po 50 roku życia i jak to może odmienić Twoje życie zawodowe i osobiste. Odkryjesz swoje fundamenty, wartości, misję i cele, które będą kierunkowskazem Twoich działań online. Nauczysz się, jak wybrać odpowiednie platformy social media i poznasz zasady tworzenia treści, które przyciągają i angażują. Kurs jest zaprojektowany tak, by krok po kroku wprowadzić Cię w świat personal brandingu, bez stresu, w sposób zrozumiały i motywujący. Zacznij budować swoją markę osobistą już dziś.